Mm, ale wszystkim, to ja szatan Pikień, gorąco witam was w odcinku z Rainbow, z Rainbowa. Otwieramy paczki. Już mi się nie chce zbierać paczek. Miałem szesnaście, otworzyłem sobie teraz tak trzy do próby. No tak to mi poszło. I co? Nie wiem, czy wam się spodobało, jeśli tak, to piszcie w komentarzu. A my sobie otwieramy tak, i czekaj, pięć, sześć, osiem, osiem paczek. Otwieramy, żeby potem ciąg, bo jakoś fajnie się zbierać, więc zobaczmy, jakie gówno wypadnie. Um, może było fajnie jakiś Black Eyes. O, o dobra, o co niebieskie, no spoko się zapowiada. Dobra. Yy, no, to, to, dobra, fajne. Skin, który na, e, B, dobry skin. No. No spoko skin, to Brazylia do kamery, bo będę miał coś ładnego na niej, do karabinu. Otwieramy kolejne i szare gówno. Mm, no tak jest. O, kolejne szare. O, okay, Wietnam. Dobra, to dalej kolejne. Znowu coś niebieskiego. Speed Muster, dobra, coś do Blitza. No, no, spoko to wygląda. Okej, epickie. No, chyba się boję. Dobra. Mam nadzieję, mikro włączone jest. Włączone. Dobra, lecimy. O co? No, mogło być gorzej. Mam nadzieję, że to się nagrywa. Dobra, szare. No nie wiem, ile otworzyłem, ale dobra, otwieram wszystkie. Chimera. Okej, okej. Okay. Mam ten skin do jakiegoś karabinu, tylko nie wiem jakiego. No, niebieskie. Felsen, to do coś do Blitza. Znowu coś niebieskiego. O. Dobra, jakaś kasa się zwróciła. O, okej. Podejrzewam też, podejrzewam też coś niebieskiego i... Okay, mam ten skin do karabinu. Mm, a tak dokładnie do karabinu e, tego Lesiona, do S M G pięć. Chyba tak to się nazywało. Okej, okay, trzeci początek niebieskie. Okej, no o, to jest fajne. To akurat jest nawet fajne, ładne. Okej. Okay. Znowu niebieskie? Okej, Kapkan trzy bit. Plaza na propsie. O, i szare. Niestety.
Nightworks, back. No już wszystkie paki były. No dobra. Um, teraz no ubieranie tych skinów. No dobra, jedyny fajny skin chyba tutaj miałem dwa. Ten do... Ten hełm do tego. Mm. Tutaj jest Velvet Shell. Dobra. Mam też to, ale to jest takie se. Ale coś dostałem. Do Blitza dużo. Tak dwie rzeczy. O, coś ubiera, nie będzie. Mm, wygląda tak, wiecie, defaultowo. I to jeszcze dam to do tej. Jak to się nazywa? Do ciepatej nałożymy ten skin na karabinu i będzie dobrze. I gdzie jest ciepata? Mhm. Dobra, więc to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. I widzimy się następnym. Następnym i to, kiedy będą live'y, to w weekend, bo teraz szkołę mam. Tak, to też mnie szkoła wali. Tak siódmego, więc do, no. Dzięki za oglądanie odcinka, mam nadzieję, że się spodobało i nara. I dziękuję za sto subów. Jeszcze czekam, aż będzie więcej pytań, będzie więcej pytań będzie pod tym odcinkiem. Więc jak będzie więcej pytań, to wtedy um, wiecie, sobie tego Q and A, to nara.